Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy na kolejny przykład związany ze wzorem de Moivre'a. Chciałbym, żebyśmy tutaj, pamiętając czy przypominając sobie, jak działa wzór de Moivre'a, policzyli tak naprawdę wartość takiego wyrażenia minus pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z dwóch i, taka dziwaczna liczba zespolona, do potęgi dwa tysiące dwudziestej trzeciej. Dlaczego taka potęga? No bo teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. E, tutaj rachunki nie będą ładne, piękne. Jeżeli chcecie zobaczyć ładne, szybkie rachunki, zapraszam do e, przykładu z poprzedniego filmiku. Link będzie tutaj, e, czy odniesienie do tego filmiku będzie na końcu, e, na końcu tego. A teraz przypomnijmy sobie wzór de Moivre'a. Zobaczcie, w momencie, kiedy mamy liczbę zespoloną w postaci trygonometrycznej, to ona podniesiona do potęgi n tej, e, będzie wyglądała w ten sposób. Czyli tak naprawdę moduł z podnosimy do potęgi n tej, a tak naprawdę kąt przez n mnożymy, czyli bierzemy tutaj tak naprawdę e, wielokrotność naszego kąta, czyli kąta nie podnosimy, argumentu nie podnosimy do potęgi n tej, tylko go zwielokrotniamy. Czyli zobaczcie, tutaj n to będzie dwa tysiące dwadzieścia trzy, a nasza liczba z to będzie minus pierwiastek z sześciu plus pierwiastek z dwóch i. No i teraz od czego musimy zacząć? We wzorze de Moivre'a pierwszą bardzo ważną rzeczą jest to, że nasza liczba zespolona powinna być pokazana, powinna być przedstawiona w postaci trygonometrycznej. Czyli zobaczcie, mając tę liczbę zespoloną, musimy ją zapisać w postaci trygonometrycznej, czyli moduł z to jest część rzeczywista, czyli minus pierwiastek z sześciu do kwadratu plus część urojona, czyli pierwiastek z dwóch do kwadratu i to wszystko, to wszystko pod pierwiastkiem, prawda? To jest odległość tej liczby od, od początku układów współrzędnych, czyli to jest sześć plus dwa pod pierwiastkiem, czyli pierwiastek z osiem, a to jak wyciągniemy, to mamy dwa pierwiastki z dwóch, no bo osiem to jest cztery, cztery razy dwa. Zatem kosinus kąta phi to będzie minus pierwiastek z sześciu przez moduł z, czyli dwa pierwiastki z dwóch. Pierwiastek z sześciu to jest pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z trzech, to mamy przez dwa pierwiastki z dwóch. Pierwiastek z dwóch się skraca, czyli kosinus tego kąta to ma być minus pierwiastek z trzy przez dwa, a sinus tego kąta, bo musimy, pamiętajcie, tutaj znaleźć kąt, a, kąt phi, znaleźć argument tego, to jest pierwiastek z dwóch przez dwa pierwiastki z dwóch, czyli po prostu jedna druga. I teraz musimy znaleźć taki kąt z zakresu od zera do dwa pi, czyli od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni, którego kosinus jest równy minus pierwiastek z trzech przez dwa, a sinus jest równy jedna druga. Mamy tutaj przede wszystkim kosinus ujemny. No i zobaczcie, jak patrzymy na wykresiki, tu bardzo przepraszam, one nie będą najładniejsze. Tu mamy podstawowy okres funkcji kosinus, tutaj mamy funkcji sinus, prawda? To zobaczcie, tym przedziałem, kiedy kosinus jest ujemny, a sinus dodatni to jest przedział od, tak, kosinus jest ujemny, a sinus jest dodatni, to jest przedział od pi drugich do pi, czyli to jest przedział od pi drugich do pi. Czyli tak naprawdę licząc ten kąt, to teraz wiemy, zobaczcie, że sinus pi drugich plus coś zachowuje się tak jak kosinus, a kosinus kąta pi drugich plus coś zachowuje się tak jak minus sinus. Czyli zobaczcie, tak naprawdę musimy znaleźć taki kąt, którego sinus jest równy pierwiastek z trzy przez dwa, a kosinus jest równy jedna druga i to jest kąt, to jest kąt sześćdziesięciu, sześćdziesięciu stopni, czy inaczej pi trzecich, czyli to będzie pi drugich, to jest ten dodany kawałek, plus pi trzecich. Oczywiście możemy znaleźć wartość tego kąta w inny sposób, używając wzorów redukcyjnych, czy ująć to inaczej zrobić, ale tu mamy ten argument, czyli zobaczcie, jak dodamy to, wezmę tutaj wspólny mianownik, w wspólnym mianowniku będzie sześć, to mamy, że to jest pięć szóstych pi, czyli mamy nasz argument, czyli mamy moduł, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa, mamy argument, czyli pięć szóstych pi, możemy podnosić do potęgi, czyli zobaczcie, nasza liczba zespolona z do potęgi dwa tysiące dwudziestej trzeciej, czyli takiej dzikiej, to będzie co? To będzie tak, moduł z, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa do potęgi dwa tysiące dwudziestej trzeciej i teraz mamy co? Razy kosinus. I teraz uwaga, kąta dwa tysiące dwadzieścia trzy razy nasze pięć szóstych pi plus i razy sinus, no znowu tego samego kąta, czyli dwa tysiące dwadzieścia trzy razy pięć szóstych pi. No to wygląda źle. No pierwiastek z dwóch, yy, dwa pierwiastki z dwóch do potęgi dwa tysiące dwudziestej trzeciej to będzie jakaś do, bardzo duża liczba, prawda? To tu już sobie może troszeczkę odpuścimy, ale spróbujmy popatrzeć na ten kąt, czy tutaj jesteśmy w stanie coś zrobić. Zobacz, jak na boku pomnożymy sobie dwa tysiące dwadzieścia trzy razy pięć szóstych pi, tak? To teraz oczywiście najlepiej policzyć to w słupku, czy wziąć kalkulator, ale teraz jak wykonamy te, te rachunki, to dwa tysiące dwadzieścia trzy razy pięć, ja tu mam pewną ściągę, to jest dziesięć tysięcy sto piętnaście, tu będzie pi przez sześć, a to tak naprawdę będzie nic innego jak tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć i pięć szóstych razy pi. I teraz zobaczcie, wiemy, że jak mamy kosinus czy sinus, to wielokrotności dwa pi możemy kasować. Wielokrotnością dwa pi oczywiście nie jest tysiąc sześćset osiemdziesiąt pięć, tylko tysiąc sześćset osiemdziesiąt cztery. Czyli tak naprawdę nam tutaj zostanie, no tutaj ten początek zostanie dwa pierwiastki z dwóch do potęgi dwa tysiące dwudziestej trzeciej, ale to przypominam, jest liczba rzeczywista i tu będzie tak, kosinus będzie co? No, tysiąc sześćset osiemdziesiąt cztery skasujemy, czy będzie jeden i pięć szóstych, czyli tak naprawdę jeden i pięć szóstych, czyli jedenaście szóstych pi, tak, plus i sinus też kąta jedenaście szóstych pi. No i zobaczcie, to już są takie wartości, które my jesteśmy w stanie policzyć. jedenaście szóstych pi, no to jest takie prawie dwa pi. To jest dwa pi minus pi szóstych. No to zobaczcie, to możemy napisać, że to jest w takim razie dwa pierwiastki z dwóch. Ten początek musimy przepisywać do dwa tysiące dwudziestych trzecich razy kosinus kąta minus pi szóstych, tak? Plus i sinus też kąta minus pi szóstych. Używając teraz wzorów redukcyjnych, to to jest nic innego jak, no ten początek musimy znowu przepisać, dwa pierwiastki z dwóch do dwa tysiące dwudziestego trzeciego i tu mamy co? No kosinus jest funkcją parzystą, czyli po prostu kosinus kąta pi szóstych, e, no i tu będzie minus, minus i sinus kąta pi szóstych, no bo sinus jest nieparzysty, pi szóstych to jest nic innego jak bardzo dobrze znany kąt, pierwiastek z dwóch przez dwa to przepisujemy. E, pi szóstych to jest nic innego jak kąt e, trzydzieści stopni. Kosinus kąta trzydzieści stopni to jest nic innego jak pierwiastek z trzy przez dwa. Tutaj mamy pierwiastek z trzy przez dwa minus i, no i sinus pi szóstych, czyli sinus y, trzydziestu stopni, czyli razy jedna druga. I mamy, zobaczcie. E, oczywiście moglibyśmy to jakoś inaczej napisać, jakoś ładniej i tak dalej, e, ale jest, prawda? Zobaczcie, to jest dwa pierwiastki z dwóch do potęgi dwa tysiące dwudziestej trzeciej. No i tutaj mamy pierwiastek z trzy przez dwa minus jedna druga i. Jak ktoś woli, oczywiście można by to napisać w troszeczkę innej postaci, być może gdyby to było zadanie, które znalazłoby się w odpowiedzi jakiegoś zadania, tutaj też te odpowiedzi byłoby napisane troszeczkę inaczej, ale zobaczcie, mamy wynik, który jest liczbą znowu zespoloną, jest tutaj część i rzeczywista, i część urojona, dosyć duża, bo dwa pierwiastki z dwóch do potęgi dwa tysiące dwudziestego trzeciego to będzie bardzo duża liczba rzeczywista, ale zobaczcie, udało się efektywnie policzyć wartość yy, tej potęgi. Zobaczcie, tak działa wzór de Moivre'a. Tutaj mamy go na takim całkiem skomplikowanym przykładzie, gdzie to się nie miało idealnie poskracać. W poprzednim filmiku, który zobaczycie tutaj w napisach końcowych, e, czy, czy na ekranie końcowym, macie wzór de Moivre'a, to może troszeczkę bardziej wytłumaczony z lepszym przykładem, a ja zapraszam do oglądania całej serii dotyczącej liczb zespolonych, gdzie mamy różne własności i najważniejsze rzeczy związane z liczbami zespolonymi. A także zapraszam do oglądania innych filmów na tym kanale, no i po prostu też, jeżeli Wam się tylko podoba, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał. No i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, pa pa!